Serdecznie z tej strony Bandi. I teraz dzisiaj jest filmik Clash Royale o moim deku. Tylko szybko pokazać mój deck. <laughs> No dobra, to taki skład. Piszcie w komentarzach, jakie wy macie składy. To są wszystkie moje karty. Mam jeszcze Ice Wizarda, ale to ja go nie użyłem. No i tak. <laughs> Miałem nagrać z Kamciem odcinek, ale nie zapisał mi się i już nie nagram drugiego, bo się nie chce. Nie chce mi się. <laughs> No dobra, to krótki był bardzo film. Dobra, jeszcze te drugie deki pokażę. No to trzymajcie się, cześć.